Dzień dobry, nazywam się Jacek Zieliński, jestem trenerem reprezentacji Under dwadzieścia. Oglądacie Extra Time. W części głównej zastosowaliśmy ćwiczenie techniczno-taktyczne. Były to fragmenty gry w przewadze trzy na dwa i w końcowej części tego ćwiczenia również gra trzy na trzy. W ćwiczeniu chcieliśmy jak najbardziej przybliżyć warunki meczowe, w związku z tym pierwsza część inicjowaliśmy akcję podaniem do bramkarza. Bramkarz po przechwycie zagrywał ręką lub nogą na przeciwną stronę do zawodnika, który pokazywał się w akcji, w ruchu od linii bocznej boiska do, do środka boiska. Miało to, tak jak mówiłem, przybliżyć jak najbardziej warunki meczowe. Jest to podstawowy element kontrataku, najłatwiejsze rozwiązanie trzy na dwa czy trzy na trzy. Chodziło głównie o to, żeby doprowadzić do prostszej sytuacji, mianowicie do sytuacji w pewnych momentach, krótkich momentach dwa na jeden. Taki był cel tego ćwiczenia.